Witam serdecznie, zaczynamy Lego Miasto. A teraz tak może coś powiem. Generalnie od około roku chciałem zacząć nagrywać Lego Miasto. Teraz nareszcie udało mi się zamówić wszystkie klocki, które mi są do tego potrzebne, by wreszcie zacząć ten projekt. Więc witam na kanale Bagieta. Zaczynamy nową serię. Tylko że nie otworzymy dzisiaj wszystkiego. Nie otworzymy dzisiaj tylko płyty konstrukcyjne, bo to zostawimy na osobny odcinek i prawdopodobnie kolejny z tej serii. Więc z tym się żegnamy. Oczywiście tylko na jakiś czas. No dobra, no to mamy tutaj 7 niebieskich i 7 zielonych. Wydaje mi się, że tyle będzie dobrą ilością. Generalnie w całym Lego mieście bym chciał podnosić teren, więc generalnie obmyśliłem takie podniesienie na dwa klocki. Oczywiście w niektórych miejscach to będzie mniejsze, a w niektórych większe. W dzisiejszym odcinku myślę, że chwilowo zaczniemy zajmować się kątem, w sensie jednym rogiem naszego stołu, a dopiero potem będziemy przechodzili na inne części. Więc pozwólcie, że Was przestawię trochę. Tutaj bym chciał mieć lekko podniesiony teren, by zbudować taki przekrój, bo mam pomysł, co mogę umieścić w takim przekroju. No a tutaj już dalej musi to pozostać przy takim zwykłym podniesieniu na dwa briki, ponieważ tutaj jeszcze będzie dworzec kolejowy. Więc dzisiaj się zajmiemy tak naprawdę budową tego terenu. No dobra, tutaj bym chciał mieć taki przekrój, w którym coś umieszczę. Zobaczymy, w sensie wy jeszcze zobaczycie dokładnie co. Więc tutaj zaczynam lekko budować teren, na który za chwilkę położę już pierwsze płytki. I no uznajmy, że to będzie tak podnosić, tutaj będzie jakby taka górka. Więc ja biorę już płytki i zaczynam wykładać powoli już tak. No dobra, no zaczyna to już jakoś wyglądać. Generalnie zacząłem powoli podnosić teren.
W taki sposób to wygląda. Wydaje mi się, że wygląda to nawet dobrze. Jest płynne przejście. Oczywiście za chwilkę zacznę je robić minimalnie bardziej strome, używając zielonych brików, no bo jednak plate'ami uzyskamy bardzo płynny efekt, ale no jednak potrzebuję, by troszeczkę szybciej robiło się to minimalnie wyższe. Więc ja buduję dalej i widzimy się, myślę, że jak zbuduję już trochę więcej. No dobrze, tak to się chwilowo prezentuje. Jest już troszeczkę wyżej, tutaj już się będzie zaczynało to troszeczkę spłaszczać. Ja teraz zajmę się tutaj takim jakby przekrojem ziemi. Tutaj będzie taka ramka i tutaj będzie coś, o czym powiem Wam później. Co prawda myślę, że w tytule odcinka już macie to zawarte. Więc ja tutaj dalej to będę wypłaszczał. Tutaj zrobię taką ramkę i tutaj też jakiś przekrój. Więc widzimy się, jak ja to zrobię. Ja myślę, że jak to będę robił, to potem wam dam update. No dobrze, no ja tutaj już zacząłem powoli robić taki przekrój. Tutaj za chwilkę to wam pokażę. O, dokładnie taki. Wydaje mi się, że wygląda to w miarę ciekawie. Tutaj oczywiście za chwilkę zacznę robić ramkę. No i tutaj też oczywiście z drugiej strony jeszcze muszę zrobić też taką ramkę. W sensie taki przekrój. Więc ja to pójdę zrobić i widzimy się za chwilę. No dobrze, no to ja tutaj już zacząłem dalej robić tutaj ramkę. No może jest taka bardziej płaska, ale no niestety tak uznałem, że... Nie no, w sumie nie tak uznałem, po prostu tak zrobiłem. Może nie jest to najlepsze, tutaj oczywiście już zaczynam robić ramkę i dach. Generalnie strasznie <laughs> duża ilość klocków na to schodzi. Nawet nie chodzi o klocków, tylko o platformy zielone. Ja wiem, że to troszeczkę takie nudne, że to jest tylko to. Oczywiście w ciągu całego trwania projektu Lego Miasto będziemy to ciągle zmieniać, więc spokojnie, to nie będzie tak, że to za każdym razem będzie tylko takie zielone. Więc ja teraz już zabieram się za tworzenie ramki i widzimy się, jak już tą ramkę zrobię. Może zamiast chwilowo tego dokończania, może zajmę się tym, co ma być tutaj w środku. Wydaje mi się, że już tutaj mogę Wam powiedzieć. Będzie to jaskinia Batmana. Chcę zrobić jaskinię Batmana, więc za chwilkę postawię tutaj jakieś może biurko, coś w tym stylu. Powykładam to tajlami i gdzieś w pudle powinienem mieć taki fajny motorek Batmana, no i samego Batmana, więc ja go tutaj oczywiście posadzę i wtedy już będę to całe To wszystko zasłaniał. Więc no, widzimy się, jak znajdę to wszystko i zacznę wykładać. No dobra, ja sobie znalazłem już Batmana, jego motor. On jest w ogóle z jakiejś chyba gazetki. No i wszystkie brakujące tile i briki. Więc ja zaczynam już powoli wykładać. No dobrze, tak naprawdę jest to prawie skończone. Dokończyłem ramkę i jak widzicie, jest środek. Tak, o, tak właśnie widzicie. Może nie jestem z tego w 100% zadowolony, ponieważ <laughs> jest to dość niskie, więc mało to widać. Ale wydaje mi się, że tak czy siak efekt jest w miarę zamierzony. Przepraszam, że bardzo dużo nie pokazywałem wam w tym filmie, ze względu na to, że po pierwsze pliki <laughs> bardzo dużo ważą, więc nagrywanie często jest trudne, by potem w ogóle te pliki zgrać na komputer. Oczywiście rozwijam się z każdym filmem, więc jakby progres mam nadzieję, że będzie. Oczywiście napiszcie w komentarzu, czy podoba wam się ta budowla i co mogę w niej zmienić, co mogę do niej dodać i czy macie jakieś pomysły na kolejne filmy z tej serii.
Do widzenia, subskrybujcie kanał, podajcie też na Instagrama i TikToka. No ja was żegnam. Dobra, generalnie tak w sumie montując ten film uznałem, że mało tutaj w sumie zrobiłem w środku tego, więc jeszcze troszkę dodałem i chciałbym to wam szybko teraz pokazać. A ja wracam do montowania. Elo!